Środa. Godzina dziesiąta. Lekcja religii. Tak jak większość nauczycieli w tej budzie jest pierdolniętych, tak nasza katechetka pseudonim Pingwin jechała rozjebaną banię do potęgi dwudziestej. Raz jak krzywy Johnny powiedział jej, że Biblia i religia to bajka i fantazja zbakanych Syryjczyków i Żydów, to się tak wkurwiła, że zrobiła mu badanie prostaty krzyżem z ostrymi końcówkami w klasie. Od tej pory krzywy Johnny jeździ na wózku. Borys, przestań macać kolegę z ławki po kolanie. To jest grzech. Jeśli to jest grzech, to na mnie i tak już za późno. A poza tym mam żółte papiery, więc fuck off, get lost. Wyjdź mi z klasy, ty szatański pomiocie w ciele człowieka. Nie, zaraz cię spacyfikuję krzyżem odbytniczo. Na mnie to nie działa. Nieraz wsadzałem sobie w dupę drut kolczasty. Pani najwyraźniej miała już trzeci stopień załamania psychicznego, więc przestała zwracać na Borysa uwagę, ale skupiła się na mnie. Pan Adrian pamięta, jak Mojżesz przeszedł przez Morze Czerwone. Odpierdol się ode mnie, pingwin. Po tych słowach katechetka tak się wkurwiła, że okazała swoje prawdziwe oblicze. Okazało się, że tak naprawdę była diabłem. Wszyscy tu zgniciecie, wyjebane podludzia. Sijcie mi pizdę. Szybko zabrałem Borysowi klasowy krzyż, którym się bawił analnie, i wykonałem egzorcyzm w języku enchantingu od tyłu w przyspieszonym tempie. Po tej akcji pingwin zniknął, a my przez resztę lekcji siedzieliśmy na TikToku.